Wiązanie z kwasem hialuronowym to bardzo ciekawe zagadnienie, ponieważ uważa się, że wskazuje nam na dojrzałość plemników. A cóż my rozumiemy przez dojrzałość plemników? E, gameta jest dojrzała wtedy, kiedy jest haploidalna, czyli ma pojedynczą liczbę D N A, tak żeby mogła połączyć się z D N A komórki jajowej i stworzyć diploidalny zarodek. Wszystkie komórki w naszym organizmie są diploidalne. Ale żeby gameta mogła być haploidalna, musi przejść proces mejozy. I właśnie pod koniec tej mejozy tworzą się białka, które stanowią strukturę receptora wiązania z kwasem hialuronowym. A więc te plemniki, które nie są prawidłowo podzielone, które nie osiągnęły tego doskonałego stopnia haploidalności, nie mają receptorów dla wiązania się z kwasem hialuronowym i nie będą brały udziału w rozrodzie. Dlatego tak istotna jest interpretacja tego testu nie tylko w celu przy ocenienia przydatności czy liczby plemników, które wezmą udział w rozrodzie, ale również oceny ich jakości pod tym względem, ponieważ nawet jeśli stosujemy techniki wspomaganego rozrodu, jeżeli nawet chcemy wybrać plemnik do I C S I, czyli do wstrzyknięcia plemnika do komórki jajowej, to my nie możemy użyć plemnika, który nie jest haploidalny, bo to nie doprowadzi do sukcesu.